Witajcie, to jest Axel, otóż kolejny odcinek z Pokemon Gaia. Przechodzimy do Team Recapu. Filuś, Luxray z takimi odruchami, Ignacy Honchkrow z takimi, Roxa, e, Maractus z takimi odruchami, Iza Stantler z takimi, nasz Mega C B Blastoise z takimi i Luna Piękny Modest Lunatone z takimi odruchami. No co, skończyliśmy w tym mieście. Teraz trzeba znaleźć tylko klucz. A chwila. Gdzie był klucz? Tu coś się przechodziło, był? Nie, to są itemki. Tu już wiem, że łapaliśmy Pokemona w tych hangarach. T M czterdzieści sześć. Okej, zobaczmy. czterdziestka szóstka. Charge, no to słabo. Chestnut. Hmm. Manaphy. Nigdy nie mam akurat okazji trenować. Zaraz, gdzie to było, że to był ten gość z kluczykiem? W sumie dobra, jak na razie nie widzę tu żadnego typa, który się chowa. Silver Powder, o spoko akurat. A chwila, nie było... A z tym się walczy, no dobra, Gigalith. Para Punch. Agron możemy zostać w sumie. A, Golork w sumie, <laughs> dobra, to nieważne. To niech pójdzie Luna, w sumie ma najmniejszy level. To tak, chodzimy, szukamy bandytów. Tu nie. Tu nie. Tornadus. Oczywiście muszę nas dziabnąć. Kolejny, nie ucieknę. Dziękuję. Wiecie co, chyba będę musiał przełączyć na Blastoise'a albo na Filusia, bo on w sumie jest szybki. No, Aerodaktyle. Kurczę, gdzie był klucz do zdobycia? Chyba tu. Scrum Kit, okej, no to spadaj. Hmm. A, zapomniałem, że to nie jest ta wersja, co była nagrywana. O Jezu, zapomniałem, że ona ma ten. Armaldo. To C B z surfem. Shuckle też mogę zostać, ale coś jeszcze, że... O właśnie.
Powiem wam, że naprawdę nie pamiętam, gdzie był klucz. Czego dawałeś, kolego? Nie. Hmm, może ty. Milotic mogę zostać. Szybki Thunderfang. Jirachi też mogę zostać w sumie. Tu pamiętam, że to była taka scenka chyba w tym domku. Nie. A, to są takie bole, okej. Kolejny hunt, kolejne wrażenie. Cherim. Cherim, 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 Cherim. Czy ja ci mogę zrobić czym? Ignacym. Ja coś jeszcze, żeby Braviary ma jakiś atak, yy, walczący ruch, więc szybki Thunderfang. A to może... A tu było. Tą cutscenkę dobrze znamy. Oho, nie zostaje na tobie. Okej. Hmm. Słaba ta Blissey. Crunch. W końcu lepsze od Bite'a. No kurczę, masz high jumpa. Może Luna... Nie. Eee, coś defensywnego. Chyba C B da radę. Serio? Close Combata użył. Klefki. Go chyba coś boli. No to Roxa szybka. Bronzong.
Gdy chorowałam na białaczkę, byłam daleko od wszystkiego, co kocham. Dzięki babci w chwili wyzdrowiałam, bo narzekanie kasowało się.
O, sprawdziliśmy mega Pokemona i ja ci nie umiem grać w tą grę w ogóle.
Depozyt. W sumie wodnego Pokemona straciliśmy. To Tentacruel może wbić do teamu. To gdzie ja mam tylko ten... E, gdzie ja mam... Gdzie ja to mam? Express jest. Give. A i Fly od razu się nauczę. No kurczę, przeszukałem tutaj to miasto. A tu? Też tego typa nie ma. Ty, no gdzie on się <laughs> ukrył? E, gościu, gdzie jesteś? Może tu gdzieś. Nie. Ajajaj, on chyba w kasynie jest. Właśnie, to też są ci do gościa. Hmm, Flame Orb. Nie. Czy ktoś mi może przypomnieć w, w komentarzach, gdzie był ten klucz? To jest ta pani. Tu byliśmy. Hmm, zobaczymy, ile trujących Pokemonów będzie. No, a nie mamy... Nie mamy surfera. Teraz mamy. Raz. Hmm. A, Milotic. Dziękujemy. No to skończymy chyba odcinek, albo jeszcze tu się... Nie, tędy jeszcze. Jego chyba coś boli.
Kolejny Florges, no to zostaje. Na szybkie leczenie. Gardevoir, okej. Dragonite. Czy ja mam coś lodowego na ciebie? Super, to będzie na raz. Dobra, udało się. Zobaczmy tutaj. Dobra, to tu chyba skończymy odcinek, bo to jakieś dziwne drzewko. Nie chcę się go wystraszyć, więc dziękuję i cześć.